Siemaneczko, witam jak zwykle tych, których powitać warto. Chciałem się odnieść po raz kolejny tutaj do karania Polaków. Między innymi to, co dostałem ostatnio. Za słowa, że mają po prostu wyjeżdżać z naszego kraju, tylko powiedziałem to wulgarnie. 9000 kary, plus koszty sądowe i tak dalej. A oczywiście jest sprawiedliwość, jest poprawność polityczna i jest równość. Już wam tłumaczę, jak ta równość wygląda. Ja za słowa 9000 kary. W ciągu roku ileś tam wyroków skazujących na grzywny, sprawy w sądzie i tak dalej. Za dwa słowa. No ale przecież wszyscy jesteśmy równi, tak? Tolerancja i tak dalej. No to dlaczego imigranci, którzy na granicy krzyczą do naszych żołnierzy, były nieraz filmiki pokazywane w internecie, bo telewizja ich nie pokaże, jak imigranci mówią, krzyczą do naszych żołnierzy, że będą nam, facetom, podrzynać gardła, a kobiety nasze będą gwałcić. I teraz tak, jak oni już się dostaną do naszego kraju, nasz kraj zapewnia im tak: mieszkanie w pięknym ośrodku dla nich, wyżywienie, pomoc medyczna, pieniądze co miesiąc kieszonkowe, pomoc prawna taka, że jeżeli będzie na przykład moje słowo przeciwko słowu imigranta, już przegrałem. Już jestem na przegranej pozycji. To jest dla nich kara. Dla nich kara będzie nagrodą. Przyjadą do naszego kraju, dostaną wszystko za darmo. I jeszcze przywileje mają. Bo no przecież on popełnił przestępstwo, bo się bał. Bo przecież on był zestresowany, on nie wiedział. Ściągamy tutaj najgorszych ludzi, jacy są na ziemi. Jak można mówić, że dziewczynka 10 czy 12 lat, patrzeć na taką dziewczynkę jako na obiekt seksualny? No jak można? U nich to jest normalne. I teraz mi ktoś jeszcze nieraz mówi, że jak u nich to jest normalne, że są dzieci. To się dowiedzcie najpierw, jak się tam żyje, jak to wszystko wygląda, a później się odzywajcie w ogóle w tym temacie. Bo nie macie kompletnie pojęcia, kim oni są i co oni chcą zrobić. Jakie mają zamiary. Oni nas w ogóle nie szanują, nie szanują kobiet, a my im będziemy dawać wszystko. To jest właśnie poprawność polityczna. Mnie za słowo ukarać, a jego i za słowo, które oznaczało, że mają się stąd wynosić, nie było to groźba, nie było to nic. A oni nam grożą, że nam będą podrzynać gardła, a gwałcić nasze kobiety. I co? I oni przyjeżdżają do Polski, gdzieś się dostaną nielegalnie, dostają nagrodę.
Kieszonkowe, mieszkania w ośrodkach, opieka, wsparcie, a nas się gnoi. Nam się daje kary, nas się zamyka. To by było na tyle. Takie moje przemyślenie dzisiejsze. No jest to dramat, tyle wam powiem. Ale mam nadzieję, że już długo to nie potrwa. Pozdrawiam.